Każdy ma jakieś swoje p***stwo. Zdanie, z którym nie można się nie zgodzić. Wystarczy pomyśleć, ile razy zrobiło się coś, po czym samemu się z siebie śmiało, albo jakby się to zrobił przy kimś, to najprawdopodobniej zostałoby się dziwakiem. Myślę, że każdy ma jakiś taki swój rytuał, a dzisiaj wam opowiem o moim. Zaczynam dzień od kawy. Zwyczajnej, żeby nie zamulać na spotkaniach, które swoją drogą są głównym celem mojego dzisiejszego wywodu. A tak właściwie to to, co robię przed nimi. Do kawki lubię sobie coś przekąsić. Jakieś nie za duże śniadanko. Zawsze budzę się dwie godziny przed spotkaniem, także mam dość sporo czasu dla siebie. Po śniadaniu najczęściej rzucam się na łóżko i walczę ze sobą, żeby tylko nie zasnąć, testując przy okazji swój charakter, bo przecież wszyscy wiemy, że z rana każde łóżko jest wygodne, a w szczególności te nasze. Po tym jak stwierdzę, że już się wyleżałem, albo że zaraz zasnę, wstaję z łóżka, włączam muzykę i zaczynam tańczyć. Oczywiście wszystkie rolety przedtem zasłaniam, żeby sąsiad z naprzeciwka nie miał takiego show zupełnie za darmo. Wracając. U mnie każda czynność ma przypisaną część playlisty i zawsze muszę się wyrobić w czasie przed kawałkiem zmieniającym ją. Na przykład myję zęby do Crazy, a ubieram się do Move Like Jagger. Wiem, że to trochę pojebane, ale ma to swój urok. Propos mycia zębów, to spędzam przy tym chyba najwięcej czasu, a dokładnie na robieniu min i innych dziwnych różnych rzeczy z moją twarzą. Może mnie weźmie jakaś chichawa, albo chociaż się uśmiechnę. Ubieram się też dość dziwnie, bo zawsze mam jedną skarpetkę na lewą stronę, najczęściej tą po prawej, a gdy ubieram koszulkę, zawsze klepię się trzy razy po brzuchu. Nigdy więcej, nigdy mniej. Zawsze trzy. Jak już mam wyjść z domu, to rozwiązuję jednego buta, też najczęściej tego prawego. Nie wiem, czemu to robię, ale zawsze tak jest. Jeśli chodzi o imprezy, różnego typu, zawsze staram się korzystać z nich jak najbardziej. Nie lubię tak zwanego zamulania, za każdym razem staram się, żeby ja, jak i towarzystwo były rozbudzone. Podczas spotkań tego typu próbuję być tym najbardziej śmiesznym i najbardziej gadatliwym. Nie lubię, gdy moi znajomi się smucą, a już tym bardziej na imprezie, więc gdy widzę, że jest potrzeba, to wkraczam do akcji i próbuję ich rozbawić. Nieważne w jakiej formie, czy w postaci zwykłej pogawędki, czy jakichś wygibasów na parkiecie.
Podczas imprez zwracam dużą uwagę na integrację i chcę, by jak najwięcej osób bawiło się we wspólnym gronie. Najczęściej udaje mi się to poprzez włączenie muzyki i zaproszenie wszystkich do tańców. Za każdym razem oddaję się muzyce i zapominam o szarej rzeczywistości, skupiając się na tych osobach, z którymi imprezuję i chwilach, które kiedyś pozostaną w moim życiu jako piękne wspomnienia. Na imprezach utożsamiam się także z tym troskliwym typem człowieka. Oprócz pilnowania samego siebie, też na oku mam inne osoby i gdy jest potrzeba, staram się pomóc zagubionym, zbyt szalo- szalejącym lub smutnym osobom. Znam granice imprezowania, dlatego organizatorzy widzą we mnie dość duże wsparcie. Na imprezach jestem człowiekiem wolnym i lekkim. Człowiekiem, który nie przejmuje się tym, co będzie jutro, skupiającym się na tym, co jest tu i teraz, korzystającym z cudownych chwil spędzonych w fajnym gronie znajomych i przyjaciół.